Witajcie na moim kanale. Boczek obsmażamy na złoto, dodajemy cebulkę i nie żałujemy przyprawić kurkumą i pieprzem. Bardzo dużo o kurkumie mówię na moim kanale Nutrikompass, więc bardzo zapraszam, żebyście obejrzeli ten filmik, bardzo ciekawy. Wapń potrzebny jest dla naszych kości, ale także reguluje pracę naszego układu nerwowego. Potas reguluje poziom pH komórek w naszym organizmie. Do tego bardzo dobrze wpływa na pracę naszego układu nerwowego i pracę naszego mózgu. Dosypujemy ryż i zaraz także tarkujemy marcheweczkę. Marcheweczka to bogactwo witamin takich jak A, B, C czy E, a także minerałów takich jak wapń, magnez, potas czy żelazo. Już jak dołożyliśmy ryż i marchewkę, tak naprawdę smażymy nie dłużej jak 5 minut, żeby tylko wszystko się tak zagrzało tak naprawdę. Obsmażyło się, wszystko wymieszało się pięknie na patelni i gotowe, naprawdę przepyszne, można ozdobić kolendrą albo bazylią, co kto ma w domu.